No o co wam chodzi, no?
To słychać, jak ty byś walnęła w mikrofon biurkiem, a nie jakbyś klasnęła.
Co?
Hej wszystkim, witamy was bardzo. No i kto się zaśmiał tam? Hej wszystkim, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Kasjane i standardowo są ze mną.
Hejka, z tej strony Laurka.
Cześć, tu Erwsuu.
Cześć, ja jestem Kaysavii.
Nie mogę, dobra, dobra, ja to wytnę, ja to wytnę.
Ja też.
Dobra, dobra, teraz spokojnie, panowie, panowie, proszę się uspokoić.
No tak.
Dzisiaj znowu widzimy się na FatCrafcie, jest to już kolejny odcinek z FatCrafta, jakby wiemy na pewno tęsknicie za Bedwarsami, ale one kiedyś się pojawią. Aha, ktoś przeklikał, no, dobra, nieważne.
No nie.
W każdym razie dzisiaj wielkopomne wydarzenie, ponieważ bierzemy ślub z Pauliną. Będzie perspektywa mojej Pauliny i będzie perspektywa Weroniki i Laury. Standardowo zostawcie łapkę, zostawcie suba i możecie na początek zostawić komentarz i wbić na TikToka. Koniec cytatu. Więc słuchajcie, widzowie, kataklizmy się stały, dopiero to zauważyłyśmy, straciłyśmy ponad pół godziny materiału, w którym szykowałyśmy to miejsce.
Tak.
Jesteśmy troszeczkę niezadowolony z tego powodu, żeby nie powiedzieć tego gorzej. W każdym razie, jak coś uda się odratować, to wam wstawię, jak się nie uda, no to macie tylko perspektywę Laury i Weroniki do tego momentu, ale sam moment ślubu, mam nadzieję, że będzie już z perspektywy wszystkich, więc oglądajcie.
Dokładnie.
Więc trzeba im coś dać.
Tak.
Coś dobrego i fajnego, przydatnego. Co zrobimy?
I tu jest problem właśnie. <laughs>
Dobra, więc y, ty będziesz robiła złote marchewki, ja mogę zrobić barszcz.
O, one też tutaj są. O nie, one nie mogą wiedzieć.
Gdzie są buraczki?
E, my mamy buraczki. Tutaj są. dwadzieścia.
Dobra, to wezmę. Dobra, one, one nic nie wiedzą, one nas nie słyszą.
<laughs> Mamy marchewki? The fuck? Kurde, chyba będę musiała rozsadzić.
I teraz pomyślmy, co można im jeszcze dać.
Może jakiś, nie wiem. Można iść w sumie na diamenty, jakiś blok diamentów. Taki symboliczny.
Yy, no, można taki, bo jak jest ślub, to zawsze dają dużo pieniędzy, a diamenty to pieniądze w sumie, więc... Yy, teraz pytanie, gdzie będziemy te rzeczy do skrzynki? Dobra.
Nikt nigdy nie patrzy w te skrzynki ozdobne, to może tu.
Bo można dać im coś, co w sumie nie jest tak super wartościowe, ale co będzie podpisane i to będzie taka jedyna w swoim rodzaju rzecz.
No to Klaudia Węgiel.
Albo obsydian.
O, obsydian, tak.
Jeden. Tylko trzeba im zakosić, żeby wiesz, żeby nie widziała. To wcale nie tak, że po prostu bierzemy jej obsydian, a potem jej go dajemy.
Raz. To nic. <laughs>
Paulina coś niebieskiego. Mam niebieski kwiatek, więc to wezmę. Jako że my będziemy głównymi gościami, musimy przygotować przemowę.
O nie.
O tak, o tak, więc potrzebujemy pióra, potrzebujemy książki.
Ile tego potrzeba? A nie, mamy dużo.
E, wszystko po dwie sztuki.
Dobra, wezmę więcej na wszelki.
<laughs> Dobrze, więc idziemy to składać w całość.
Dobra, lecimy. E, Dobra, uciekamy stąd. <laughs> Tak, mam wszystko.
Masz, masz wszystko? Dobra, lecimy do mnie. A tak to sobie przejdziemy. Nikt nas nie zauważy.
Chyba że buła.
I będzie pięknie. Trzeba jakieś wierszyki wymyślić. Jak w podstawówce, słuchaj. Napisałam na środku wiersz na ślub i mam nadzieję, że to się przyjmie. Musimy coś dać od serca, coś. Myślę, że możemy zrobić tak, że ty zrobisz o Paulinie, a ja zrobię o Klaudii. Spróbuję tak, żeby się rymowało. Zobaczymy. Jeszcze nie yy, gotowe na początek.
Dobra.
Um, po...
<clears throat> To, z tą wolnością mnie rozwaliło trochę.
Dobra. Tak.
E, Dobra, oddaję, oddaję.
No. Wymiana.
Jezus, jak ja to będę czytać. To była taka nasza próba generalna.
Yy, tak, i my to potem będziemy czytać.
Jezus.
Mamy tutaj mównicę i ona będzie też, bo ja tutaj, wiesz, mam tutaj mównicę.
Aha.
To wtedy, wiesz, tak. I teraz możesz kliknąć.
Aha, o, o kurde. Ej, zarąbiste.
O, dobra, to ja ci, wiesz co? Ja ci zrobię chociaż trochę stroju na księdza. Nie no, po prostu te wierszyki są cudowne.
No, ale nie, twój jest zarąbisty, naprawdę, twój jest taki od serca. Mój to tam z neta, ale <laughs> no, twój to jest taki naprawdę.
Ale nie, twoje, twoje też są, twoje są takie, wiesz, trzeba tutaj przygotować ubranko piękne.
Dobrze, to tam uprasuj ładnie.
Czyli trzeba pozabijać próbki. No, trzeba wyprasować. Piotrek, Piotrek, idź, idź, idź Piotrek, nie teraz. Dobrze, więc proszę.
Dobrze.
Możesz przymierzyć.
Dobrze.
Zobaczyć, jak wyglądasz na F pięć. No nie no, cudownie.
Jak ulał, jak ulał.
No, idealnie. I tyle.
Jezus, chleb trzeba jeszcze zrobić.
<gasps> Chleb i wino.
Ja nie mogę. Idę.
Ale nie, wino, wino to barszcz. Bo jest czerwone.
Y, a tak, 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 prawda.
Ale czekaj, bo ty musicie tak poprowadzić tą całą ceremonię, nie? I tak...
Ale goście ma.
No, my wszystko
No tak.
Dobra.
cicho szamy, wszystko mamy zaplanowane.
Nie no, kto ma ten łuk?
Nie.
No!
<laughs>
Jest.
Dobra, było.
Nie, proszę usiąść na...
No miejsce, było miejsce.
Dobra, proszę usiąść.
na miejsce.
Dobra, ale żeby to zacząć.
Nie, Peterze, Peterze, proszę się, proszę się odsunąć.
<laughs> Peter.
Chodź, Peter, chodź, ja ci pokażę twoje miejsce, bo jest specjalne dla ciebie.
Nie
Patrz, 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 widzisz?
Tutaj?
Kąciku.
Nie tu, nie, nie, nie.
Ciasto do jasnej cholery.
Won od ciasta.
Klaudia.
Won od ciasta.
Uwaga, zakładam mój uroczysty
Buła działa?
Dobra, ci.
ranom.
Uwaga, patrzcie.
Dobra, uwaga, zakładam. A więc,
Cicho, cicho, biorę ślub.
a więc zacznijmy wreszcie, drodzy zgromadzeni.
Dobra.
Zgromadziła nas... <laughs> Dobra, czekajcie. Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ja pierdzielę, tą Paulina.
Dobra, przepraszam, przepraszam.
Dobra. <clears throat> Pełne skupienie.
No. Zgromadziła nas dzisiaj w tym pięknym miejscu miłość. Miłość tych dwojga, którzy za chwilę zostaną żoną i żoną.
E, to co?
Była! Teraz musisz być! Ty w to małżeństwo się nie angażujesz. Co mnie uderzyło? Czym mnie uderzyło?
Kosza. No bo mówisz.
No. A, ja?
No, skup się.
Dobra, dobra.
Aha. Dobra, dobra.
Czekajcie. Paulino, czy bierzesz sobie tę oto niewiastę za żonę i ślubujesz jej wierność i oddanie?
Tak.
A czy ty, Klaudio, bierzesz tą jakże...
Dychaj.
A czy... Przepraszam. Paulina, rozpraszasz mnie. A czy ty, Klaudio, bierzesz tą jakże uroczą młodą pannę za żonę i także ślubujesz jej wierność i oddanie?
Tak.
Dobrze, więc złapcie się teraz za ręce i oddajcie czuły pocałunek.
Laura, Laura.
Czekaj, co?
Bierz chleb.
Y, y, dobrze, jeszcze dam wam po chlebie, obsypię was chlebem.
I po winie. E, chleb i wino.
Chlebem was obsypię. Tutaj macie zupki, którymi macie się wzajemnie wyczęstować.
E, idźcie na dół.
O, czekaj, bo ja...
E, proszę się napić.
Okej. No już.
Ja nie mogę, bo mam full ten.
To już pijemy?
A dobrze, dobrze.
Buła wodę daje. Buła jeszcze nie.
Woda, świ- woda święcona.
Dobra, to bierz wodę święconą.
Je jeszcze, jeszcze, no dobrze, no teraz chcecie
Masz? O, dobra.
Aha, a.
podarunki, no dobra.
A!
My damy na
<laughs> Lauro.
Nie no, nie no, na końcu, halo.
końcu, Werka, my damy po tym wszystkim.
Po kolei. To...
My na, końcu, my na końcu.
O, o Boże, obsydian, Peterze de Userze.
Ty pierwsza, ty pierwsza.
To nie jest obsydian.
Userze. To nie jest obsydian.
Poczekaj.
Przeczytaj.
Nie, ty pierwsza, ty pierwsza.
Idziemy dawać prezenty teraz.
Sokowi!
Podzielcie się.
E, czytajcie bloki wszelkie.
Werka, jeszcze zapomniałam dać tutaj jakże zgromadzonym naszym chleb,
O mój Boże.
E, proszę, Paulino, Paulino, Paulino.
proszę bardzo.
Tak.
Proszę bardzo, chleb.
A, jeszcze tutaj netherowe cegły, ale to dla was.
O mój Boże.
O mój Boże.
Chyba czy ty założyłeś te palestyńskie cichobiegi?
Bierzcie, bierzcie.
I to dla was.
Przygotowałyśmy specjalnie dla was wierszyki.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Piotrek, Pioterze, Peterze de Userze, czy możesz opuścić to miejsce w tym momencie?
Ja nie widzę w niczym problemu.
No więc przygotowałyśmy dla was wierszyki. Ja dla Pauliny, Werka dla Klaudii. Najpierw dla Pauliny. Ja mam dwa ogólnie. Dziś Paulino, baw się i pij wino.
O mój Boże.
Ostatnie. <laughs> Dobra, przepraszam, naprawdę przepraszam.
Ona jest już taka wzruszona, nie? Ja słyszę to w jej głosie.
Ja już płaczę tutaj.
Ja też.
Dobra. <laughs> Dzisiaj Paulino, baw się i pij wino. Ostatnie wolne pląsy, zatańcz z Alfonsem.
Ja pierdolę.
<laughs> Baw się i śpiewaj.
Kto to wymyślał?
No, chyba byliśmy tego świadkami, pamiętaj.
Tak. Ja byłem w szafie.
Dobra. Baw się i śpiewaj, bo dziś kochać trzeba. Już za chwilę, znaczy to już było w sumie, ale już za chwilę powiesz tak, to dla niego dobry znak.
Co?
Dla kogo?
Jak dla niego, przepraszam
Teraz uwaga, uwaga,
Ja
bardzo.
uwaga, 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 uwaga.
chcę jechać.
Dziś twą wolność pożegnamy, przyszłe małżeństwo powitamy.
O mój Boże.
Ja już nie wyrabiam.
Klaudia, Klaudia, Klaudia. Kochana żona, wytrwała, trwała, w związku wspaniała. Nadszedł wielki dzień, dzień rozpaczy i kołaczy. Przepraszam, ach ta młodość szybko chodzi, jak była po waszym domu.
Odór się unosi, wielką chwilę roznosi. Klaudia, Klaudia, Klaudia. To nawet nie jest ona, żona cudowna cała, złota gorąca, kochana, kocha niebieski, nie lubi buły. Któż to jest Jan Paweł drugi? Czyny, jak wam się podobały nasze wierszyki?
Ja chciałam powiedzieć, że jestem głęboko wzruszona.
Zajebiste.
I...
Boli mnie brzuch.
A Hogarth wam dał królik.
O mój Boże. O Jezus.
O, bierzcie.
Nie mam miejsca, nie mam miejsca w E Q już w
Była, była, była,
Dobra.
ogóle.
była.
O Boże.
Zobaczcie, jak się nazywają.
Czy to są palestyńskie cichowieki? Dobra, idziemy jeść.
O mój Boże. O
Słuchajcie.
Chce ktoś chleba, bo został
mój Boże.
A, aha, bo tu już nie ma w ogóle tych...
na weselny.
Dobra, no to smutno.
Dawaj chleb, dawaj chleb.
Także to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że razem z nami przeżywałyście, przeżywaliście ten, ten, ten wzruszający, wielki dzień.
Te wzruszające chwile.
I co? Widzimy się w następnych odcinkach. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz i wpadajcie na TikToka. Pa, pa!
Papatki, bajo.
Pa, pa.
Pa.